Cześć, z tej strony Adam. Zazwyczaj w poszukiwaczu na YouTubie trzy razy w tygodniu pokazuję Wam trzy filmy, które podbijają internet. A tu co dwa tygodnie będę Ci pokazywać, na co warto pójść do Multikina. Po prostu chodź ze mną do Multikina. Zaczynamy od Angry Birds i pewnie tą nazwę kojarzysz, w końcu jest to klasyk wśród gier na smartfona i pobrano ją już trzy miliardy razy. A teraz powstał Angry Birds film. Cała akcja toczy się na egzotycznej wyspie i tam właśnie spotkamy między innymi temperamentnego Reda, który ma problemy z agresją, szybkiego Chuckiego,
Paw! Wojownik, góra, drzewo, królik, dorsz, żuk, gołąb i oczywiście kaczy grzbiet.
wybuchowego bombę
O, przepraszam.
i czarny charakter zielonego koloru świnie.
Witajcie. Tak, jestem świnią.
A co to świnia?
Przywitaj się.
Jak leci mała?
To właśnie one przybywają na wyspę, by prosić o schronienie, a w rzeczywistości chcą nad nimi zapanować.
Co, mam ich całować po schabach?
No i robi się niezręcznie.
Idealne kino nie tylko dla fanów gry, ale także dla tych, którzy lubią filmy animowane i dobry humor. Teraz czas na akcję, przed nami Dzień Bastylii. W paryskim metrze wybuchają bomby, co powoduje wielką panikę, a przypadkowo głównym podejrzanym jest kieszonkowiec Michael Manson. A w jego niewinność wierzy jedynie agent C I A Sean Breyer, który ma przeczucie, że za zamachami stoi ktoś inny.
I stole the bag, but I didn't know there was a bomb in it.
A zaraz po odsunięciu od śledztwa decyduje się na współpracę z kieszonkowcem, a od tego momentu mają tylko siebie i dwadzieścia cztery godziny.
Sorry, I think you got the wrong address.
Jeżeli interesuje Was, jak to wszystko się skończy, Dzień Bastylii w Multikinie możecie oglądać od trzeciego czerwca, czyli od dzisiaj. Był film animowany, była akcja, a dopełnieniem będzie dramat. A dokładnie film Zanim się pojawiłeś, który jest ekranizacją bestsellerowej powieści Jojo Moyesa o tej samej nazwie. Bardzo często się zdarza, że los wywraca nasze życie do góry nogami. Tak też jest w przypadku głównych bohaterów. Louisa Lou Clark szuka kolejnej pracy, która pomoże jej, jak i jej bliskim związać koniec z końcem. Z tego powodu zostaje opiekunką Willa Traynora, przystojnego, bogatego i młodego mężczyzny, który po tragicznym wypadku traci sens życia.
He's barely left the house in two years. We have tried.
Yes, but we haven't succeeded.
Will needs to be allowed to feel like a man.
Can I take you somewhere?
<laughs> You are so going on a date with Will Traynor.
Ale to właśnie Lou odmienia jej życie i pokazuje, że nawet w pozornie beznadziejnej sytuacji można odnaleźć szczęście.
Confidence.
Only you, Will Traynor, would tell a woman how to wear a bloody dress.
Jeżeli chcecie wybrać się na ten piękny film, ze swojej strony proponuję, że do coli i popcornu kupcie jeszcze chusteczki, a premiera w Multikinie już od dziesiątego czerwca. Zaczęliśmy ekranizacją gry, tak też skończmy. Przed Wami Warcraft Początek. I tu niektórym nie muszę tłumaczyć, że film inspirowany jest kultową grą Warcraft, w którym dwa zwaśnione królestwa toczą wojnę, jakiej świat jeszcze nie widział. Z jednej strony stanie Azeroth, przymierze, zamieszkane przez ludzi, które walczy o zachowanie porządku i swoje bezpieczeństwo, po drugiej stronie świat orków Dronar, czyli Horda, która walczy o przetrwanie swojego gatunku. Film Duncana Jonesa obejmuje całość historii i nie odwołuje się bezpośrednio do żadnej konkretnej części gry, a kupując bilety w Multikinie, są już w przedsprzedaży, dostaniesz darmową grę World of Warcraft. Więcej informacji na multikino kropka p l, a premiera już dziesiątego czerwca.
We have no choice. We should attack with full force.
A na koniec konkurs na moim Facebooku pod tym filmem w komentarzu napisz, na jaki film chcesz pójść i dlaczego. Spośród komentujących wybierzemy dwie osoby, które dostaną podwójne wejściówki do Multikina. To tyle w tym pierwszym odcinku Chodź ze mną do Multikina. Pamiętajcie też, że Multikino to więcej niż kino. Są tam też koncerty, maratony, mecze i inne transmisje sportowe. Więcej informacji oczywiście na multikino kropka p l, a my się widzimy w tej serii już za dwa tygodnie. Hej!